I siemano, e, to znowu ja, w tym samym miejscu, o podobnej porze, ale w innym vlogu, ponieważ dzisiaj jedziemy na rowerek wodny. I bardzo możliwe, że wejdę na którąś z wysepek, ponieważ e, z tego co słyszałam, można tam wchodzić na niektóre, więc spróbujemy. A oprócz tego pokażę wam w końcu ten pokój, bo wczoraj miałam wam go pokazać, ale znowu mi to wyszło z głowy. Tak samo jak wyszło mi z głowy przedwczoraj pokazanie kuchni. E, pokazanie restauracji, nie kuchni. Powiem wam, że po wczoraj jestem cała połamana. Plecy mnie bolą, nogi mnie bolą, stopy mnie bolą. Po prostu jestem takie... Y. Ale jeszcze w ogóle siedziałam wczoraj do trzeciej w nocy i montowałam ten filmik i byłam już taka padnięta normalnie, siedziałam tak nad tym, próbowałam coś tam klikać, ciągle mi się nie udawało. Później się okazało, że oczywiście nie ma miejsca u mnie w telefonie i musiałam wszystko usuwać, po prostu aplikację, nawet Snapa odinstalowałam. Właśnie nie wiem, czy chyba nie jedziemy dzisiaj na śniadanie, bo kupimy sobie coś w sklepie. Zobaczymy, może będzie jakaś tam bułka norweska i sprawdzimy, jak smakuje. Zrobimy próbę testu. Więc ja lecę się ubrać, ogarnąć i zaraz do was wracam. Siema! Tak właśnie wygląda mój dzisiejszy ficior. Yy, takie gatki, właśnie jeszcze nigdy ich nie nosiłam. Pierwszy raz je dzisiaj ubiorę. I są w takie pachy. Mają takie fajne kieszenie i w ogóle. No i taka bluzka, w której w sumie też jeszcze nigdy nie byłam. I, <clears throat> i teraz co? Robię szybki make-upior, po czym lecimy do sklepu, a ze sklepu lecimy na,
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
na rowerek wodny.
Stars shining bright above you. I breezes seem to whisper, love you. Sycamore tree, dream a little dream of. I breezes seem to whisper, love you.
Okej, skończyłam się malować i teraz bierzemy rzeczy. Portfel, wodę, słuchawy i mi się wydaje, że coś jeszcze powinnam wziąć. Co jeszcze powinnam wziąć? Dobra. I śmigamy na rower.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Everyday words seem turning into love song.
Ogólnie to wróciłam, bo wyszła taka sytuacja, że były dwa rowery, a dwie dziewczyny chciały pojechać na plażę, która jest dosyć daleko oddalona, więc yy, powiedziałam, że dobra, ja sobie pójdę z buta i będzie gitara. No i poszłam do tego sklepu. Jest tam w ogóle taki upał normalnie, taka żarówa, że masakra. I poszłam do tego sklepu i zrobiłam takie zakupy, bo kurczę, już mi się tu kończą takie podstawowe rzeczy i tak dalej. I zrobiłam takie zakupy. Ogólnie ten rowerek, na który miałam iść, jest położony w drugiej części, bo sprzątam tutaj i sprzątam w rorburze. I w tym rorburze właśnie jest ten rowerek wodny. I tam ogólnie też jest kuchnia i tak dalej. I sobie myślę, kurczę, czy zostawić po prostu tamtą siatę, czy wrócić. I stwierdziłam, że wrócę, bo jest po prostu, no mówiłam już, żarówa fest. I yy, wróciłam, wzięłam te rzeczy i będziemy teraz robić obiadek, a później pojedziemy na te rowerki. I może jeszcze ogarnę nawet dziewczyny, żeby ze mną pojechały, to, to będzie jeszcze lepiej. Właśnie zastanawiam się nad tym, co zrobić na obiad, bo kupiłam pierś z kurczaka i myślę nad tym, żeby wsadzić ją po prostu do spaghetti. I zrobimy spaghetti yy, z piersią z kurczaka. Myślę, że to jest dobry pomysł. Uff. Chciałam Wam opowiedzieć o cenach w Norwegii, yy, które są dosyć spore, w sensie dla nas Polaków, dla nich te ceny są normalne oczywiście. Dużo pokazałam ogólnie na moim TikToku yy, rzeczy, ile kosztuje, poszłam do sklepu i po prostu pokazywałam ceny za różne produkty. Yy, no dzisiaj za te zakupy, co widzieliście, zapłaciłam trzysta pięćdziesiąt koron, coś takiego. Yy, więc to będzie z jakieś sto siedemdziesiąt pięć złotych.
Coś około tego. Na polskie. Oczywiście tutaj e, się o wiele więcej zarabia i życie jest nie tak jak w Polsce, po prostu, że wszystko jest drogie i nie wiesz, czy kupić ser czy szynkę. Ale dla Polaków y, jest tu drogo. Ogólnie tak jakby podwojona cena polskich rzeczy. Zależy też w jakim sklepie, bo tutaj jest jedyny sklep Henningsvær, bo tu jest tylko pięćset y, ludzi i to jest jedyny sklep spożywczy i to jest Joker albo Joker, nie wiem jak oni to wymawiają. I ten sklep ogólnie jest tutaj jak dla nas Żabka. A inny sklep, taki tańszy, jest dopiero z jakieś, nie wiem, dwadzieścia pięć minut około plus minus drogi stąd. Więc jest to dosyć daleko, a na razie nie mamy auta ani nic i nie wiem, czy w ogóle go dostaniemy. Więc e, no trochę trudno będzie z ogarnianiem tańszego jedzenia. I oprócz tego w ogóle taką ciekawostką jest to, że e, tutaj właśnie kasjerzy w Norwegii, oni nie wydają reszty w groszach. W sensie e, robią to do pełnych, powiedzmy, złotówek, koron, o to mi chodzi. Że na przykład jeżeli mają piętnaście pięćdziesiąt jeden koron, w sensie, że piętnaście koron, pięćdziesiąt jeden tak jakby groszy, to yy, jeżeli dasz dwadzieścia, wydadzą ci cztery. I im więcej, wiecie o co chodzi jakby. I oprócz tego jeszcze oni nie wydają, tylko wydaje automat. Choć nie wiem jak w innych sklepach, ale tutaj właśnie w Jokerze, czy Jokerze, nie zabijcie mnie, wydaje automat i po prostu lecą ci wyliczone już pieniądze. Oni chyba to tam tylko wpisują, więc naprawdę fajny wynalazek. Na pewno wielu kasjerom by się coś takiego przydało i jest to o wiele szybsze niż szukanie pieniędzy i tak dalej. Kolejną rzeczą, jeszcze jedną, którą chciałam Wam powiedzieć, to jest to coś z rybami. Tutaj yy, dostaniecie filmik. I ogólnie to jest suszarka ryb, coś takiego, i to jest koło naszego hotelu. I ta suszarka wygląda tak, że ona sobie po prostu jest na zewnątrz i tyle. I na niej suszą się ryby. I ja jestem w szoku, że te mewy po prostu, tak się zastanawiałam ostatnio, że te mewy ich nie wpierdzielają, bo jest ich tam multum. I to są głowy, ogony, wszystko. I na tej pierwszej, bo teraz jest pusta, bo to zdjęli i w ogóle okazało się, że to byli Polacy. Bo sobie idę i nagle słyszę, jak ktoś po prostu Rzuca mięsem. I sobie tak idę, patrzę się zza rogu. No i okazało się, że Polacy zdejmowali ryby. No i, ale wcześniej było tam multum y, głów i jeżeli mam jakieś filmiki, to wam pokażę, ale y, nie wiem, czy wam by się to spodobało, więc muszę to przemyśleć. I ogólnie został tylko środek, bo są tak jakby trzy segmenty i środka jeszcze nie zdjęli. Ale przez to, że te ryby tam są, to czasem jak zawieje wiatr, to tak jedzie tutaj rybą, <laughs> że to jest masakra. I teraz lecimy ogólnie do robienia obiadu. Ogólnie robimy tortille, a nie spaghetti, bo stwierdziłam, że mam na to większą ochotę. Zaczynamy gotowanie z Glorią, chociaż już się zaczęło. Witajcie w mojej kuchni. Naprawdę. Zrobiłam sobie drugie jeszcze na rowerek. Ale to jest takie dobre, że ja nie wiem, czy ja nie zjem dwóch naraz. Okej. Właśnie sobie wyszłam, tutaj jestem pod mostem. Ech, słabo to brzmi, ale wyszłam, żeby z wami porozmawiać, bo się okazało, że ten rowerek jest ogólnie na dwie osoby. I jedna nie może go prowadzić, bo tak jakby by skręcała, wiecie o co chodzi. I niestety dziewczyny są zmęczone po robocie, więc jutro pójdziemy na rowerek. O, tam płynie łódka. Nie, nie widać? O, tu. <laughs> Patrzcie. No więc idę sobie znaleźć jakiś kamień i jeszcze se po, pogadam do was trochę. W ogóle popatrzcie na to, te wszystkie rzeczy, co wyglądają jak kamyczki, to naprawdę są muszelki. Patrzcie na to, jaka piękna. O matko. I one tu są wszędzie. Ich jest multum, o matko.
I tutaj też. Jezus, jak mi się podobają ogólnie muszelki. I tam jest ich multum, tylko że one wszystkie są takie zniszczone. Ja jeszcze zni- <laughs> Bo ta była taka zniszczona, ale nie do końca i se na nią stanęłam przed chwilą, jak ściągałam se buty. Yy, I znalazłam też taką gigantyczną, tylko też jest uszczerbiona. A oprócz tego takie dwie małe. Udało mi się znaleźć, które są całe, bo one wszystkie są takie uszczerbione przez mewy oczywiście, bo one wyjadają takie z, z szczypcami. Dobra. O, jacyś ludzie się tu na mnie patrzą z góry. <laughs> Ale wiocha. Siedzę se gdzieś tu na jakimś zadupiu, prawie pod mostem. Mam pomysł. Pewnego dnia was wezmę na poszukiwanie muszelek i ogólnie zobaczymy, pójdziemy różnymi zboczami tak jakby i popatrzymy się na te żyjątka w wodzie, pozbieramy jakieś muszelki i tak dalej. No kurczę, chciałabym mieć taką dużą, ale całą, naprawdę ona jest, patrzcie no, no jest duża. I, i co? I kurczę, szkoda, że mi się nie udało na ten rowerek iść, bo wczoraj wam mówiłam, że pójdziemy, ale no niestety mm, nie da się samemu. Jeżeli by były płetwy, nie, wiosła. <laughs> Jeżeli by były wiosła, to bym poszła tutaj na kajaki, bo tutaj mamy takich dużo kajaków ogólnie. Zrobiłam sobie taki piknik, bo mam tutaj to burrito, znaczy tą tortillę, burri- nie wiem w sumie. I wzięłam sobie taki kocyczek jakby. Patrzcie. O, nie widać oczywiście. Taki kocyczek. Siedzę sobie tutaj. A tutaj jest ten most i co, usiadłam sobie w ogóle tutaj za tym, bo tam strasznie wieje, naprawdę. No, więc ja będę kończyła moje e, żarełko, co zrobiłam, co wam pokazywałam. W sensie chyba nie pokazywałam drugiego, ale to jest on właśnie tutaj w woreczku. I sobie go dokończę z widoczkiem na morze. A z wami będę się już żegnać na dzisiaj i widzimy się jutro. I w końcu po prostu ogarnę ten rowerek, bo mnie to już irytuje. I może jutro zrobimy tak, że pójdę i poszukam po robocie jakiś muszelek z wami i pokażę. O, wypada kurczak. I pokażę tu różne rzeczy. A na dzisiaj się żegnamy. Siemano!